Strata bliskiej osoby zawsze przynosi ogromny ból i smutek, co doskonale rozumieją wszyscy, którzy kiedykolwiek przez to przeszli. Martyna Kupczyk, znana architektka z programu Nasz Nowy Dom, podzieliła się niedawno na Instagramie swoim osobistym żalem po stracie ojca. Jej post wywołał ogromne emocje wśród fanów i znajomych, którzy nie zostawili jej samej w tej trudnej chwili. Na swoim profilu Martyna opublikowała serię zdjęć z ojcem, które dokumentują ich bliską relację. Każde zdjęcie przesycone jest ciepłem i miłością, którą dzielili. W swoim emocjonalnym wpisie napisała: "Odszedł mój tata. Cudowny człowiek. Tato. Płaczę, tęsknię. Już nigdy mi nie powiesz, że jestem dobrą mamą. A to było dla mnie takie ważne. Właśnie od ciebie to usłyszeć. Za wcześnie odszedłeś. Kocham cię i tęsknię. Tylko tobie Kornelka dała czesać swoje niesforne włoski." Te słowa wyrażają głęboki ból i tęsknotę za postacią ojcowską, która miała nieoceniony wpływ na jej życie. Odpowiedź społeczności internetowej była natychmiastowa i pełna współczucia. Wielu fanów i znajomych z branży telewizyjnej zostawiło pod postem komentarze, w których wyrażali swoje wsparcie i kondolencje. Wiadomości te pełne były ciepłych słów i wyrazów solidarności, co pokazuje, jak wielkie znaczenie ma wspólnota w trakcie przeżywania żałoby. Pomimo że cyfrowe wyrazy współczucia nie mogą zastąpić fizycznej obecności i wsparcia, to jednak mogą przynieść pocieszenie, wiedząc, że nie jest się samym w swoim smutku. Martyna, mimo osobistej straty, dzięki temu wsparciu może poczuć, że jest częścią większej, troskliwej społeczności, która stara się otoczyć ją miłością i zrozumieniem w tych ciężkich chwilach.